Największej, największej tragedii w historii w Polsce, w Polsce powojennej. I oczywiście wszyscy się zastanawiamy, dlaczego tak się stało. Przecież to jest aż nie do pomyślenia. Praktycznie no, w dalszym ciągu śledztwo, jedno śledztwo takie z prawdziwego zdarzenia tylko prowadzi zespół parlamentarny pod wodzą pana posła Antoniego Macierewicza. Wszystkie inne, te prorosyjskie i te polskie, to jest w ogóle śmiech na sali, to jest w ogóle parodia, to jest po prostu cyrk. Ale cyrk, który nas bardzo boli, bo to chodzi przecież o naszą elitę, o naszego prezydenta, o naszą, naszą parę, parę prezydencką. Ale przecież my, my Polacy patrioci, nie idioci. My na pewno sobą nie damy pomiatać. My wiemy, my tu się modlimy zawsze co miesiąc, w każdą, w każdą miesięcznicę. I tak będzie, aż ta sprawa, ta wielka tragedia ostatecznie nie zostanie wyjaśniona. Miejmy nadzieję, że to się stanie jak najszybciej. A ja oczywiście Państwa serdecznie zapraszam za miesiąc na kolejną miesięcznicę. To dziękuję uprzejmie.
Szanowni Państwo, ksiądz rozpoczynając dzisiaj mszę świętą powiedział, że ci w niebie ucieszyliby się, gdyby to społeczeństwo się zjednoczyło, tak jak zjednoczyło się w dniu tej katastrofy. I to była prawda. Społeczeństwo się bardzo zjednoczyło, ta tragedia dotknęła wszystkich i my nigdy nie dzieliliśmy na stronę prawicę, lewicę. Ksiądz dzisiaj wymienił jedno nazwisko ważne w tej mszy świętej, nazwisko świętej pamięci prezydenta Rzeczpospolitej Lecha Kaczyńskiego. Oczywiście, proszę Państwa, cztery lata, gdy ta tragedia się wydarzyła i cztery lata, gdy nie można jej wyjaśnić. Dlaczego modlimy się szczególnie za prezydenta Lecha Kaczyńskiego? Chciałem zwrócić uwagę, że dzisiejsza historia pokazała, kto pięć, sześć lat temu miał rację. Historia pokazała, jak wielkim człowiekiem był prezydent, jak doskonale postrzegał naszą sytuację geopolityczną, jak doskonale rozumiał to, co działo się za naszą zachodnią i wschodnią granicą. Ja chciałbym tylko Państwu przypomnieć, jak był ośmieszony, gdy poleciał do Gruzji i mówił, że Gruzji trzeba bronić. Europa powinna bronić Gruzji.
Ci, którzy sprawują dzisiaj władzę, śmieli się wtedy z niego, twierdzili, że stoi on na przeszkodzie w dobrych stosunkach polsko-rosyjskich. I proszę Państwa, dzisiaj to, co powiedział wtedy prezydent Lech Kaczyński, że to jest początek działań Rosji, jak Państwo widzicie, się sprawdza. I to on właśnie wiedział, widział to wszystko już wtedy. Dzisiaj obecny prezydent, obecny premier nie nie, jeszcze nie zwrócili mu honoru, nie przyznali się, że tak bardzo wtedy błądzili. Ja przypominam sobie doskonale moment, gdy pod Smoleńskiem w dniu katastrofy spotkał się pan premier Tusk z panem prezydentem Putinem. Jak pan Putin wtedy tak nam współczuł, był takim naszym wielkim przyjacielem, a to, proszę Państwa, była obłuda. Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość i Prawica Polska obchodzi w Warszawie oddzielne uroczystości. I tak jak kiedyś tu w Suwałkach pytano nas, dlaczego my trzeciego maja obchodzimy oddzielnie, dzisiaj też stawia się pytanie, dlaczego oddzielnie. Proszę Państwa, jesteśmy ludźmi wierzącymi i my nie nienawidzimy innych ludzi. My kochamy, miłujemy, ale są pewne warunki. I w tej sprawie, żeby wspólnie obchodzić, przynajmniej trzy powinny zostać spełnione. Po pierwsze, w końcu pan prezydent świętej pamięci Lech Kaczyński powinien być przeproszony za to, jak o nim mówiono, jak go ośmieszano. Po drugie, to co powiedział Grzegorz. Cztery lata czekamy na wyjaśnienie katastrofy. Proszę Państwa, kraj trzydziestosześciomilionowy, gdzie zginął prezydent, gdzie zginęli posłowie, dowódcy sił zbrojnych, przez cztery lata nie może wyjaśnić tej katastrofy. To kiedy ona zostanie wyjaśniona? Czy wspólnie z tymi ludźmi, którzy każdego, kto dzisiaj myśli inaczej niż oni, uważają za chorego psychicznie?
Ponieważ są ludzie, którzy próbują tą katastrofę badać. Rzuca im się kłody pod nogi. Pamiętajmy o tej sytuacji i tak jak powiedział Grzegorz, na pewno będziemy tutaj czekali, kiedy godnie uczci się tych, którzy zginęli.
Znaczy ja jako przedstawiciel Komitetu Pamięci Świętej Pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego chciałbym bardzo serdecznie wyrazić wszystkim wdzięczność za to, że tu jesteśmy razem. Wśród tych, którzy zginęli, był również syn tej ziemi, świętej pamięci Krzysztof Putra. I właśnie ku jego czci w Raczkach będzie odsłonięta tablica w kościele. Nasze uroczystości również w Suwałkach będą miały dalszy ciąg i w sobotę wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy do Państwowej Szkoły Muzycznej na koncert poświęcony właśnie pamięci tych, którzy zginęli w tej katastrofie smoleńskiej. Także bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za przybycie. Jeżeli ktoś jeszcze chciałby zabrać głos, to bardzo prosimy.
Zobowiązałem się jeszcze do jednej rzeczy, ale myślę, że ja Państwu nie muszę tłumaczyć powodów nieobecności dzisiaj na naszym spotkaniu pana posła Jarosława Zielińskiego. Wiecie Państwo, że na pewno chętnie by tu wśród nas był, ale uznał i uważam, że słusznie, że powinien być w Warszawie i z ludźmi zamanifestować i walczyć o wyjaśnienie tego zdarzenia. Także pozdrawiam Państwa w imieniu pana posła. Przeprasza, że nie może tutaj być i liczy, że Państwo mu to jednak rozumiejąc wybaczycie.
Proszę Państwa, oczywiście tutaj z nami również jest, jest poczet sztandarowy Solidarności. No bardzo dziękujemy za jego obecność. No i, i tak jak, tak jak, tak jak praktycznie co roku, czy prawda, co pół roku harcerze, harcerze Z H R-u. Bardzo dziękujemy serdecznie, pełnią wartę. Jest to bardzo patriotyczne i właśnie takie, jakie być powinno. Dziękujemy uprzejmie i do zobaczenia za miesiąc.